Przede wszystkim dzień dobry, witam wszystkich kibiców Ślepska Malow Suwałki. Liczę na, na wasze wsparcie, na wsparcie drużyny, bo, ponieważ ci chłopacy na pewno na to zasługują. Są to młodzi, ambitni ludzie, którzy na pewno nie zapomnieli, jak się gra w siatkówkę i swoją osobą będę starał się wykrzesać z nich to, co jest najlepsze. Wracając do konkretu, do pytania, negocjacje nie, nie, nie trwały jakoś specjalnie długo, chociaż to nie tylko było uzależnione od, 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 od mojej rozmowy z prezesem Winnikiem, również inne czynniki o tym, o tym decydowały, także czekałem cierpliwie. Jak już pojawił się taki telefon ostateczny z gotową propozycją, to no, absolutnie bez wahania to przyjąłem, ponieważ y, lubię wyzwania, lubię, lubię, lubię mieć czasami pod górkę i myślę, że sam dla siebie będę mógł się tutaj sprawdzić w nowej, w nowej, starej roli, ponieważ w Zaksie pełniłem rolę menadżera drużyny. I również co do zespołu, no, wielu chłopaków z tej drużyny znam osobiście. Myślę, że nasze relacje powinny być naprawdę dobre. Przede wszystkim czasu do meczu z Cuprum Lubin jest bardzo mało i myślę, że ta strefa, strefa mentalna zawodników będzie dużo, dużo ważniejsza aniżeli stricte siatkarska, ponieważ są to ludzie, jak wspominałem, którzy potrafią grać w siatkówkę na naprawdę dobrym poziomie, co pokazał choćby zeszły sezon.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.